Nauczyciele odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu nie tylko edukacyjnych, ale i emocjonalnych aspektów życia uczniów. Mając bezpośredni kontakt z młodzieżą, są w wyjątkowej pozycji, by wspierać zdrowie psychiczne swoich podopiecznych. Oto kilka sposobów, w jaki nauczyciele mogą przyczynić się do poprawy dobrostanu psychicznego uczniów w szkole. Tworzenie bezpiecznego środowiska. Nauczyciele mogą stworzyć w klasie atmosferę otwartości, akceptacji, gdzie każdy uczeń czuje się bezpiecznie, wyrażając swoje myśli i uczucia. Jest to fundament dla budowania zaufania i umożliwia on uczniom dzielenie się swoimi problemami bez obawy przed stygmatyzacją czy wykluczeniem. Jest to podstawa budowania środowiska zaufania. Wysłuchanie i obserwacja. Aktywne słuchanie i obserwacja zachowań uczniów pozwala na wczesne zauważenie zmian w ich zachowaniu, co może być sygnałem problemów psychicznych. Nauczyciele powinni być uważni na symptomy takie jak izolacja, spadek wyników w nauce, zmiany nastroju czy brak zainteresowania aktywnościami, które wcześniej sprawiały radość. Włączenie tematów związanych ze zdrowiem psychicznym do programów nauczania pomaga demistyfikować problemy psychiczne i promować świadomość ich znaczenia. Nauczyciele mogą organizować warsztaty, lekcje czy prelekcje na temat radzenia sobie ze stresem, emocjami, budowania relacji interpersonalnych i na temat znaczenia opieki nad własnym zdrowiem psychicznym. Promowanie strategii radzenia sobie ze stresem. Nauczyciele mogą uczyć technik zarządzania stresem i relaksacji, takich jak medytacja, ćwiczenia oddechowe czy techniki uważności. Wprowadzenie krótkich przerw na relaksację podczas dnia szkolnego może pomóc uczniom w radzeniu sobie z napięciem. Współpraca z rodzicami i specjalistami. Nauczyciele powinni współpracować z rodzicami i profesjonalistami, takimi jak psychologowie szkolni, aby zapewnić uczniom kompleksowe wsparcie. W przypadku zauważenia problemów ważne jest, aby nauczyciele informowali rodziców o swoich obserwacjach i jeśli to konieczne, kierowali do odpowiednich specjalistów. Szkolenie i rozwój zawodowy. Nauczyciele powinni również dążyć do ciągłego rozwoju własnych kompetencji z zakresu zdrowia psychicznego, aby móc skutecznie wspierać uczniów. Uczestnictwo w szkoleniach i warsztatach związanych z pierwszą pomocą psychologiczną, radzeniem sobie z problemami behawioralnymi i emocjonalnymi uczniów może znacznie zwiększyć ich zdolności do świadczenia wsparcia. Inicjowanie i utrzymywanie tych działań w szkole pomaga budować środowisko, w którym zdrowie psychiczne jest priorytetem, a uczniowie mogą być wspierani zarówno w aspektach edukacyjnych, jak i emocjonalnych.
Kluczową rolę w zapewnieniu wsparcia uczniom odgrywa psycholog szkolny. Przyczynia się on do podbudowania ich zdrowia psychicznego, dobrostanu emocjonalnego oraz sukcesów edukacyjnych. W środowisku szkolnym, gdzie dzieci i młodzież spędzają znaczną część swojego czasu, pojawiają się rozmaite wyzwania psychologiczne. Psycholog szkolny działa na wielu poziomach. Od interwencji indywidualnej poprzez działania prewencyjne, aż po wsparcie całej społeczności szkolnej. Wsparcie indywidualne obejmuje bezpośrednią pomoc uczniom, którzy doświadczają trudności w nauce, problemów emocjonalnych czy zachowań problemowych. Psycholog szkolny przeprowadza oceny psychologiczne, aby zrozumieć potrzeby ucznia i zaproponować odpowiednie formy wsparcia, takie jak terapia, doradztwo czy techniki radzenia sobie. Problemy psychologiczne, z którymi uczniowie, uczniowie mogą się zmagać, są różnorodne. Do najczęstszych należą lęk i stres związany z presją w szkole, obawa przed niepowodzeniem, nadmierna obawa przed ocenami, stres związany z egzaminami. Problemy emocjonalne, niska samoocena, problemy z regulacją emocji. Nękanie i przemoc rówieśnicza, zarówno w szkole, jak i w mediach społecznościowych, co może prowadzić do izolacji, lęku i innych zaburzeń psychicznych. Trudności w nauce, dysleksja, dyskalkulia, problemy z koncentracją uwagi, co może wpływać na samoocenę i motywację do nauki. Problemy z relacjami rówieśniczymi i rodzinnymi, konflikty z rówieśnikami, trudności w budowaniu zdrowych relacji, problemy rodzinne wpływające na funkcjonowanie w szkole. Działania prewencyjne, edukacyjne realizowane przez psychologów szkolnych to warsztaty i programy edukacyjne dotyczące radzenia sobie ze stresem, zarządzania emocjami, rozwiązywania konfliktów oraz promowania pozytywnego samopoczucia psychicznego. Poprzez te działania psycholog szkolny buduje świadomość ważności zdrowia psychicznego wśród uczniów, nauczycieli i rodziców. Wsparcie dla nauczycieli i rodziców jest również ważnym elementem pracy psychologa szkolnego. Szkoła może organizować spotkania z rodzicami i opiekunami, na których omawiane są strategie wsparcia dzieci w domu, wzmacniania współpracy między szkołą a rodziną. Rola psychologa szkolnego jest więc niezastąpiona w kształtowaniu pozytywnego środowiska edukacyjnego, gdzie zdrowie psychiczne jest traktowane jako integralna część rozwoju i edukacji. Poprzez wsparcie indywidualne, działania prewencyjne i edukacyjne psycholog szkolny przyczynia się do tworzenia bezpiecznej, wspierającej i inkluzywnej społeczności szkolnej. Wsparcie psychologiczne między uczniami w szkole stanowi również nieoceniony zasób w kształtowaniu pozytywnego środowiska edukacyjnego.
Promuje zdrowie psychiczne i dobrostan społeczności szkolnej. W erze, gdy problemy emocjonalne i psychiczne młodzieży są coraz bardziej widoczne, równie ważne co profesjonalne wsparcie jest budowanie kultury empatii i wzmacniania pomocy wśród samych uczniów. Takie podejście nie tylko wzmacnia indywidualne umiejętności radzenia sobie z trudnościami, ale również przyczynia się do rozwoju poczucia wspólnoty i przynależności. Dodatkowo, wsparcie psychologiczne między uczniami w szkole stanowi nieoceniony zasób w kształtowaniu pozytywnego środowiska edukacyjnego, promuje zdrowie psychiczne i dobrostan społeczności szkolnej. W erze, gdy problemy emocjonalne i psychiczne młodzieży są coraz bardziej widoczne, równie ważne co profesjonalne wsparcie jest budowanie kultury empatii i wzajemnej pomocy wśród samych uczniów. Takie podejście nie tylko wzmacnia indywidualne umiejętności radzenia sobie z trudnościami, ale również przyczynia się do rozwoju poczucia wspólnoty i przynależności. Rówieśnicze programy wsparcia są jednym z kluczowych sposobów na promowanie pomocy psychologicznej między uczniami. Mogą one przyjmować formę szkolnych grup wsparcia, w których uczniowie dzielą się swoimi doświadczeniami, ucząc się jednocześnie, jak skutecznie radzić sobie ze stresem, lękiem czy presją. Uczestnictwo w takich grupach może pomóc uczniom zrozumieć, że nie są sami ze swoimi problemami, co jest pierwszym krokiem do poszukiwania rozwiązań. Programy szkoleniowe dla uczniów, takie jak warsztaty z zakresu pierwszej pomocy psychologicznej, komunikacji interpersonalnej czy rozwiązywania konfliktów, wyposażają uczniów w narzędzia niezbędne do oferowania wsparcia swoim rówieśnikom. Wiedza na temat podstawowych zasad wsparcia emocjonalnego, takich jak aktywne słuchanie czy wyrażanie empatii, stanowi fundament dla budowania zdrowych relacji między uczniami. Projekty i inicjatywy uczniowskie skierowane na promowanie zdrowia psychicznego i dobrostanu w szkole, takie jak kampanie świadomościowe, blogi czy gazetki szkolne, mogą być potężnym narzędziem w rękach młodzieży. Przez aktywne uczestnictwo w życiu szkolnym uczniowie mogą zmieniać postrzeganie zdrowia psychicznego i przyczyniać się do destygmatyzacji problemów emocjonalnych. Budowanie inkluzywnej kultury szkolnej, w której każdy czuje się akceptowany i wartościowy, jest podstawą dla efektywnego wsparcia między uczniami. Promowanie różnorodności, równości i akceptacji pomaga zwalczać izolację społeczną i buduje środowisko, w którym uczniowie chętnie oferują sobie nawzajem wsparcie. Włączanie uczniów w proces wsparcia psychologicznego w szkole ma kluczowe znaczenie dla budowania odpornych, wspierających się nawzajem społeczności. Takie środowisko nie tylko wspomaga rozwój emocjonalny i społeczny uczniów, ale również przyczynia się do ich sukcesów edukacyjnych i osobistych.
Dyskryminacja i nękanie w szkole są poważnym problemem, które mogą mieć długotrwały wpływ na dobrostan emocjonalny, zdrowie psychiczne oraz sukcesy edukacyjne uczniów. W przypadku doświadczenia lub bycia świadkiem takich sytuacji istnieje kilka kanałów, do których uczniowie lub ich rodzice mogą się zwrócić, aby uzyskać pomoc i wsparcie. W pierwszej kolejności są to nauczyciele i wychowawcy. Pierwszym krokiem często jest rozmowa z nauczycielem lub wychowawcą. Wiele sytuacji może być rozwiązywanych na tym poziomie, a nauczyciele są zobowiązani do interwencji i pomocy w rozwiązaniu problemu. Drugim stopniem może być dyrekcja szkoły. Jeśli problem jest poważniejszy lub rozmowa z nauczycielem nie przyniosła rozwiązania, kolejnym krokiem może być kontakt z dyrekcją szkoły, w tym z dyrektorem lub wicedyrektorem. Dyrekcja ma obowiązek zapewnienia bezpiecznego i wolnego od dyskryminacji środowiska dla wszystkich uczniów. Psycholog szkolny lub pedagog są następnym poziomem wsparcia. Szkoły często dysponują specjalistami, takimi jak psychologowie czy pedagodzy szkolni, którzy mogą oferować wsparcie indywidualne, pomoc w rozwiązaniu konfliktu oraz interwencje w przypadku nękania. Innym ciałem, które może wspierać dzieci i rodziców, jest samorząd uczniowski. Reprezentanci samorządu uczniowskiego mogą działać jako pośrednicy pomiędzy uczniami a administracją szkoły, pomagając w komunikacji i poszukiwaniu rozwiązań. Poza szkołą można szukać pomocy na przykład w kuratorium oświaty. W sytuacjach, gdy problem wykracza poza możliwości rozwiązania wewnątrz szkoły, możliwe jest właśnie zwrócenie się do wyższych instancji, które nadzorują placówki edukacyjne i mogą podjąć dalsze kroki. Poza kuratorium można również zwrócić się do instytucji Rzecznika Praw Dziecka, który zajmuje się ochroną praw i dobra dzieci. W sytuacjach poważnej dyskryminacji lub nękania można zwrócić się bezpośrednio do biura rzecznika z prośbą o interwencję. Ostatecznie można również się kontaktować z organizacjami pozarządowymi. Istnieją takie organizacje i fundacje, które specjalizują się w ochronie praw dzieci i młodzieży, które oferują wsparcie prawne, psychologiczne oraz doradztwo w przypadku dyskryminacji i nękania. Ważne jest, aby nie pozostawać samemu z problemem dyskryminacji lub nękania. Szukanie wsparcia jest kluczowe, a system edukacji oraz instytucje zewnętrzne dysponują narzędziami, które mogą pomóc w rozwiązaniu sytuacji i przywróceniu poczuciu bezpieczeństwa.